Witajcie moi drodzy, mamy niedzielę, dwudziesty piąty wrzesień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziś Polska będzie grała o utrzymanie się w najlepszej tej grupie Ligi Narodów z Walią. Po porażce z Holandią to wydaje mi się, że może być różnie. Ale to jakby spadli, to może by było lepiej, mieliby słabszych przeciwników, w końcu by zaczęli wygrywać. To i może by się podbudowali moralnie. Nieważne, ja z moim burym kumplem Reksiem, który gdzieś już poleciał, przyszliśmy z autostrada do naszego głównego kompleksu leśnego. Bo ostatnio tam koło nas w zagajnikach po naszej stronie autostrady znaleźliśmy kilka ładnych borowików. Ale w tym roku jest bardzo słabo. Bardzo słabo, jak już rosną gdzieś to kilka, a za to duże. Co przyszliśmy, łaziliśmy tu, nie wiem, już dziesięć minut, nic, nic, no ale jest pierwszy grzybek, koźlarz babka, kozak brązowy. Kozaków w tym roku to tam jak na lekarstwo znajdowałem, także cieszę się i z niego. Już nie wspomnę o podgrzybkach, maślakach i innych takich. Dobry i ten, od tego zaczynamy. O, jest! Chodź na tu. Jest mój rudy kumpel, no. Łazi, cieszy się. Lubi te spacery długie. Dobra, obieram go do koszyka i ruszamy dalej. Spacerujemy z Reksiem już pół godziny, grzybów nie ma, jadalnych wcale, jakieś pojedyncze małe psiaki. No, ale popatrzcie, nocnik dla niemowlaka jest. O. Teraz jak już od paru lat można legalnie, normalnie wystawiać śmieci, bo i tak się płaci. To niektórzy u nas z przyzwyczajenia, z tradycji wolą przywieźć do lasu, wyrzucić. Peta wyrzucić, butelkę wyrzucić, puszkę wyrzucić, wsiąść do samochodu, pojechać dalej. No nic, my też ruszamy dalej. No już mamy wychodzić. Tu jakieś takie kołpakowate, to to jadalne jest. Ale pierwsza liga grzybiarska to nie jest. No ale jak nic nie ma w lesie oprócz śmieci, to dobre i takie grzyby. Zawsze coś się z nich tam zrobi. No już na samo wyjście z głównego wielkiego lasu. Garstka tu twardzioszków przydrożnych. Maleństwa. No ale jadalne, no. Taki rok. Najsłabszy rok na grzyby tam nie wiem od wielu lat. Od wielu, wielu lat.
Tyle było w całym wielkim lesie. Parę puszek. Ja jestem już koło siebie na ulicy. Puszki jak zwykle są. Niedługo będę sprzątał ulicę, to zobaczycie, ile tego jest dziadostwa. Ale tylko zszedłem z drogi, proszę bardzo. Trzy borowiki, trzy prawdziwki w jednej kupie. Hmm. Aż się odechciewa latać za tą autostradę, tu lepiej szukać i drążyć. Tylko że widać, że to już nie młode. No nic, pójdą na suszenie. Młody muchomor czerwony. W tym roku ich tak mało widziałem, że nawet widok muchomora czerwonego wielką radość mi sprawia. Grzyb trujący, no nieśmiertelnie. Tam. Objawy, temperatura, wymioty, halucynacje. No może nie powinienem opowiadać, bo jeszcze ktoś będzie specjalnie zbierał, żeby mieć za darmo ciekawsze stany. Ale nawet takie muchomory mnie cieszą w tym roku. Tak mało jest grzybów. No a na koniec pokażę wam brzozy powalone przez wichury. Wcześniej tam za autostradą sosny były takie wielkie, a może nawet jeszcze większe jak te brzozy. Przyroda to jest potężna siła. Niewidzialny wiatr, proszę bardzo, jakie szkody robi. Tylko nam się wydaje, że jesteśmy panami na tej ziemi. No, przysiądę sobie na tej brzózce i będziemy podsumowywać dzisiejszy wypad do lasu. Podsumowanie, tutaj rozejrzałem się. No, nic za bardzo więcej nie ma. No, trzy te prawdziwki ostatnie trochę podraperowały sytuację. Że nie wracamy z całkiem pustym koszem. Jeden kozak, jakieś tam mniejsze, jadalne, ale takie tam betkowate grzyby, psiankowate. No i kilka puszek. No, puszki są zawsze. Czy są grzyby, czy nie ma, puszki są zawsze. I inne fajne metalowe i plastikowe, papierowe rzeczy. No, tak chodząc po lesie do puszki zbieram jakieś mniejsze elementy metalowe. Będę ulicę sprzątał niedługo, tam gdzieś za dwa tygodnie będę wszystko zbierał, ale to też tylko będę sprzątał tu, gdzie ja mieszkam, kilkaset metrów. Jak mieszkają sąsiedzi, to mogą u siebie przed swoim domem posprzątać, uważam. Także to na tyle. No, słabo jest, cieszę się, że cokolwiek wpadło. Spacer był, połaziliśmy. Dotlenieni jesteśmy, zdrowsi. Pójdę, obrobię grzybki. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.